Wiemy, jak wygląda słodkie życie. Zobacz i gotuj z nami w najmniejszej kuchni Lalilu. Zaczniemy od galaretki. Doprowadź wodę do wrzenia. Weź galaretkę w proszku różnych smaków. Wlej wrzącej wody do każdego pojemniczka. Zamroź galaretkę, aż zastygnie. Ale to jeszcze nie to. Teraz zajmiemy się środkową warstwą. Nałóż cienką warstwę bitej śmietany po środku. Zróbmy kilka warstw, by poprawić smak. Podaj galaretkowe napoje. Wow! Chwilka, perfekcja ma swoje granice. Połóżmy ryżowe ciastko na wierzchu zamiast wisienki. Wyglądają pysznie. Palce lizać. Jesteśmy niepowstrzymani. Na początek włóż drożdże do miski. Wlej ciepłe mleko. Kilka łyżek cukru poprawi smak nawet starego buta. Wymieszaj masę. Ubij trzepaczką przepiórcze jajko do równej konsystencji. Posyp ubite żółtko mąką. Nie zapomnij posprzątać po sobie, żeby uniknąć wielkich porządków później. Wymieszaj dobrze masę. Podgrzej masło, by było płynne. Wlej do garnka. Teraz możemy połączyć wszystkie składniki razem. Niech masa urośnie. Mini patelnia i kilka kropli oleju roślinnego dobrze zastąpią głęboki tłuszcz. Wypełnij rękaw cukierniczy ciastem, gdy patelnia będzie się podgrzewać. Robi się gorąco. Nałóż ciasto po obu stronach patelni. Uważaj, żeby nie przypalić donatów. Rozpuść białą czekoladę. Zrobimy fajną polewę. Udekorujmy donaty posypką.
Wygląda pysznie. Zrób to samo z ciemną czekoladą i wiórkami kokosowymi. Możesz udekorować donaty jak zechcesz. Nasze wyglądają super. Posmakowałyby Homerowi Simpsonowi. Kucharzu, podaj mi żelatynę. Mam zamiar przygotować mój popisowy mini sernik. Dodaj trochę masła i kilka łyżek cukru. Przyda się odrobina wanilii. Wymieszaj dobrze i dodaj sera. Wymieszaj resztę z ciepłą żelatyną. Użyj rękawa cukierniczego do wlania serowej masy do foremek. Zamroź, dopóki nie stwardnieje. Teraz dobrze posiekaj orzechy. Rozpuść ciemną czekoladę. Udekoruj mini sernik polewą i posypką z pokruszonych orzechów. Zrób to samo z białą czekoladą. Spójrz na ten deser, to prawdziwe arcydzieło. Nie dostaniemy za nie pucharu, ale możemy udekorować je złotym jadalnym perłowym proszkiem. Gdzie moje gwiazdki Michelin? Z pewnością dostaniemy je za nasze desery. Zgodzisz się, Avery? Do kolejnego przepisu potrzebujemy jajek, cukru, mąki, proszku do pieczenia i masła. Wymieszaj jajko z cukrem, posyp mąką i dodaj sody do pieczenia. Doprowadź masło do wrzenia i wlej do głównej miski. Wymieszaj. Zetrzyj skórkę owocową, by smakował jak cytrusy. Postaraj się z nią nie przesadzić, w przeciwnym wypadku ciasto będzie gorzkie. Wlej otrzymaną masę do formy do pieczenia. Podgrzej piekarnik i upiecz warstwy ciasta. Pachnie pysznie! Ostrożnie oddziel podstawę. Doprowadź syrop do wrzenia.
Pokryj nim pierwszą warstwę. Dodaj bitą śmietanę. Posiekaj kiwi. Udekoruj nim bitą śmietanę. Nie możemy się doczekać, by go spróbować. Druga warstwa będzie z persimonem. Wstaw do lodówki, aż zastygnie. Zrobimy polewę z rozpuszczonej białej czekolady. Pokryj nią całą powierzchnię ciasta. Posyp deskę skrobią kukurydzianą i rozwałkuj masę cukierniczą w równą warstwę. Owiń nią jedną warstwę ciasta. Usuń nadmiar. Zrób tak z każdą z warstw. Będziemy mieli 3 warstwy. Dodaj barwnik spożywczy do reszty masy cukierniczej. Wytnij kawałki używając tłoku. Zawiń płatki w kwiat. Udekoruj ciasto kolorowymi łakociami. Dodaj satynową tasiemkę do spodu. Umieść kwiatki dookoła ciasta. Ostatnią poprawką będzie złoty jadalny perłowy proszek. Rozbij jajko. Dodaj kilka łyżek cukru i masła. Wlej kwaśnej śmietany i dodaj mąki. Wymieszaj do równej konsystencji. Dodaj sody do pieczenia i odrobinę octu, by dodać pulchności. Wlej masę na rozgrzaną patelnię. Nie zapomnij obrócić. Zawiń wafel w rożek, póki jest ciepły. Nasze słodkie czapeczki są gotowe. Przygotuj nadzienia, by całość smakowała pysznie. Mogą nią być miód, pianki, dżem, syrop klonowy lub bita śmietana. Nie będziemy się ograniczać, spróbujemy wszystkich naraz. Weźmy się za kolejne łakocie. Przyszła pora na cake popy. Pokrusz ciasteczka, dodaj miodu, posiekaj orzechy jak najlepiej potrafisz, podsmaż drobne orzechy i dodaj cynamonu. Wymieszaj masę i umieść na pergaminie. Włóż ciastka na ozdobne szpikulce dla wygody i estetyki.
Zanurz ciasteczka w ciemnej czekoladzie i wiórkach kokosowych. Nie obejdzie się bez białej czekolady. Niewiarygodne. Nasze niskokaloryczne, zdrowe słodycze są gotowe. Zabierzmy się za pieczenie muffinek. Najpierw wymieszaj cukier, mąkę, sól, proszek do pieczenia i kakao w proszku. Wymieszaj masło, mleko i jajka w kolejnej misce. Dodaj płynne składniki do suchych. Dobrze wymieszaj, ale nie za długo. Przestań, gdy mąka będzie wilgotna. Wlej masę do foremek na 2/3 wysokości i piecz w nagrzanym piekarniku. Pachnie wspaniale! Jak mamy się powstrzymać? Jak zwykle udekorujemy muffinki bitą śmietaną i bezami. Spróbuj, póki są ciepłe. O, Avery, rozpieszczasz nas! Z taką słodką cukiernią każdy dzień będzie niezapomniany.
Wow.
Mamy tu wiele deserów i każdy z nich smakuje niesamowicie. Mamy nadzieję, że podobały Ci się nasze słodkie przepisy. Subskrybuj Lalilu i kliknij w dzwonek, by nie przegapić nowego filmiku.